Nie spodziewałem się kiedykolwiek, że jakiekolwiek anime z gatunku romansu wzruszy mnie tak samo, jak zrobiło to Angel Beats. Tymczasem Tasogare Otome x Amnesia wzruszyło mnie nie tylko tak samo, ale i o wiele bardziej. Anime opowiada historię dwójki bohaterów, którzy czasu antenowego dostają tyle samo. Niya Teiichi jest pierwszoklasistą w pewnym liceum, które zostało wybudowane na ruinach starej świątyni. Zupełnie przypadkowo wpada na dziewczynę, Yuko Kanoe. I wszystko w sumie wyglądałoby na bardzo oklepany schemat. Jest tutaj jednak jeden szczegół. Yuko nie żyje. Od sześćdziesięciu lat. Jest duchem. Dwunastoodcinkowa seria wzbogacona o jedną ławkę ma tylko czwórkę bohaterów, co bardzo mnie zdziwiło. Nie sądziłem, że z tak małej puli można wycisnąć taką świetną historię. Oprócz Teiichiego i Yuko mamy zatem dwie inne bohaterki należące do założonego przez Yuko klubu zjawisk paranormalnych. Nadpobudliwą Momoe Okonogi, która ma bzika na punkcie owych zjawisk, a paradoksalnie jest jedyną osobą z paczki, która nie potrafi zobaczyć ducha Yuko, oraz Kirie Kanoe, mogącą zobaczyć Yuko dzięki temu, że jest wnuczką jej siostry. Co więc oferuje scenariusz tego anime? Jak tytuł wskazuje, Yuko straciła pamięć, więc Teiichi stara się wesprzeć ją w jej odzyskaniu. Jak nie trudno się domyślić, szybko nawiązuje się romans. I tutaj zaskoczenie. Jak na gatunek romantyczny wypada, znajdzie się tutaj kilka scen komediowych. Co mnie jednak zdziwiło, było ich tak niewiele i tak zręcznie zostały wplecione w scenariusz, że ich obecność wcale mi nie przeszkadzała. Szczególnie, że upchane są głównie w pierwszej połowie scenariusza. Potem anime zaczyna się robić śmiertelnie poważne i przekształca się w pełnokrwisty dramat. Jest tutaj dużo miejsca na wzruszenie i nie ukrywam, że uroniłem łzy nie tylko przy znamiennym zakończeniu, ale także wcześniej, podczas kilku zwrotów akcji, których jak na dwanaście odcinków jest tutaj naprawdę sporo, a zostały świetnie zaprojektowane. Nawet jeśli ktoś nie jest skłonny do płaczu, na pewno znajdzie tutaj przynajmniej jedną scenę, po której przez ciało przejdzie mu dreszcz. Na pochwałę zasługują również miła oku kreska, porządne efekty specjalne, a także genialny soundtrack. Jest tutaj parę kawałków, które wpadają w ucho na tyle, że można słuchać ich w kółko. Zarówno intro i outro prezentują wysoki poziom, dając do zrozumienia, że wbrew pozorom to nie bajka.
Historia o chłopaku zakochanym w duchu dziewczyny może wydawać się błaha, ale w rzeczywistości wcale tak nie jest. Tasogare Otome x Amnesia jest do polecenia naprawdę każdemu, a to dlatego, że nie ma tutaj ani dziecinady, ani zbędnego rozwodzenia się nad tematem. To rzetelna, smutna historia, zrealizowana tak, jak być powinna.